Chodzę własnymi drogami, tak ogólnie zwykle pod prąd i zawsze szukam swojego miejsca. Interesuje mnie czasem zatrzymanie czasu i równocześnie upływ czasu, który chciałbym pokazać. To są emocje. Jak wchodzę w dane miejsce, to od razu wiem, czy chcę być razem, czy jednak nie interesuje mnie to. Ja działam mocno na emocjach. Te emocje mnie nie mylą. I myślę, że ten duch miejsca i potrzeba, żeby tam się znaleźć, to jest to, co daje nam energię. My takie hasło w firmie łączymy sprzeczności i to nam daje olbrzymie pole do działania i tworzenie nowych wartości po prostu przez zderzenie zastanej sytuacji i wprowadzenie nowej. Pierwszym obiektem zabytkowym był Pałac Łochów. Oczywiście to we mnie było od wielu lat gdzieś znalezienie obiektu takiego zabytkowego już po studiach. Pierwsze przymiarki. Łochów był dopiero czwartym. Całe szczęście, że to wcześniej mi nie wyszło, bo pewnie ani ja nie miałem tyle doświadczenia, ani pieniędzy. Miejsce to absolutnie zmieniło się nie do poznania. To jest wizytówka Łochowa, ma duży wpływ. Władze się chwalą też, my się też zresztą chwalimy. Jak pokazaliśmy żnin, to tam były takie emocje, był płacz, były jakby wspomnienia rodzinne, różne związane. Kilkadziesiąt lat ludzie byli związani z tym. I w czasie oprowadzania zobaczyłem, znalazłem taką książeczkę na stulecie Żnina, cukrowni Żnin. Okazało się, że w ciągu kilku miesięcy, niecałego roku spółka Polacy i Niemcy zawiązali spółkę i wybudowali obiekt i całą technologię. To wszystko to jest kilkadziesiąt tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. To było imponujące, że można. W latach młodości studiowałem w Łodzi i to miasto było mi bardzo bliskie z klimatami. Gdybym wybierał, gdzie chciałbym mieszkać, to oczywiście Łódź. Jak pojechałem do Łodzi na ogłoszenie syndyka, to poczułem się, jakbym prawie pół wieku bym się cofnął w czasie. To niesamowite przeżycie, no i koniecznie chciałem coś sobie kupić. I takim obiektem zupełnie opuszczonym była fabryka papierosów. Cały projekt Tobacco Park jest taką wizytówką Łodzi. Pani prezydent przysyła wycieczki na nasze osiedle. Myślę, że całościowo potraktowany, dopieszczony. Elementy wszystkie, jakie tam były znalezione, są teraz pokazywane, często w nowych funkcjach. Koszary w Górze Kalwarii były przez wiele, wiele lat opuszczone. Ja przyjeżdżałem, często zastanawiałem się, czy tam coś będzie. Tu akurat Nikt na to nie był chętny, starosta nas namówił. Jest tam trochę pozostałości po wojsku, jakieś eksponaty. W koszarach w Górze Kalwarii jeden budynek jest przeznaczony na mieszkania i są to mieszkania głównie dla repatriantów, których Fundacja Leny Grochowskiej sprowadza głównie z Kazachstanu. Zamek biskupi Janów Podlaski to poprzednio siedziba biskupów łódzkich. Ma swoją długą i ciekawą historię, ale był zupełnie opuszczony przez wiele lat. My tu w okolicy, gdzie blisko mieszkamy, nie wiedzieliśmy, że mamy zamek. Też zarośnięty, nie było się czym chwalić. Jak pojawiła się możliwość zakupu, zresztą z drugiej ręki, bo ktoś tam sobie nie poradził, to oczywiście decyzja była, że to kupujemy. Dwór Uphagena będzie miał wyjątkowe klimaty, zresztą nawet drugi projekt jest robiony, bo pierwszy był za bardzo wyczyszczony, zostawały ściany, a drugi praktycznie znowu jakby tą naszą metodą, że tylko wchodzimy tylko tyle, ile musimy. Zostają te klimaty po poprzedniej historii. Klasztor we Wrocławiu akurat jest położony w takiej dzielnicy luksusowej, takich willi, rezydencji przedwojennych i bardzo ciekawa społeczność. A równocześnie jest tam duży park, prawie 5 hektarów. On jest zdewastowany teraz po naszej jakby rewitalizacji obiektów i parku. Będziemy go udostępniać lokalnej społeczności. Zresztą już były spotkania, takie poznanie się wzajemne i to nam też imponuje, że no będziemy razem z daną społecznością. Myślę, że będziemy dobrze przyjęci. Każdy człowiek ma jakieś cele. Ja też swoje cele w życiu miałem, czy marzenia. Nawet te marzenia mi się spełniły i dużo, dużo więcej. Oczywiście cały czas żyję marzeniami i kolejne powstają. Nawet nie wyobrażałem sobie, że będę w tym miejscu, ale tak jest. Nie wiem dlaczego, ale faktycznie. Myślę, że każdy człowiek ma też w życiu do spełnienia misję. Uczestniczymy w wydarzeniu Meet the Bidder, dlatego że czujemy się częścią świata, że mamy coraz więcej czasu wolnego. My dotychczas wyjeżdżaliśmy głównie w świat, a mamy duży potencjał jako Polska i chcemy, żeby do nas turyści przyjeżdżali ze świata, żeby do nas przywozili pieniądze, bo jesteśmy jako Polacy na dorobku. My niestety te skromne pieniądze często poza Polskę wychodziły, a my nie ruszając się z Polski, akurat nie musimy gdzieś tam po świecie budować obiektów, możemy włączyć się w to, żeby być firmą światową, że to do nas przyjadą i to mi bardzo imponuje.